Aha!
Nie! Widziałeś to?
Już zabiliśmy.
Ona mnie zabija kulką.
Już zabiliście Rysię?
Widziałeś to?
Nie.
To nie ja.
Pierdolnej wojna.
To nie ja.
Ja pierdolę.
Ja nie wiem.
Ja nie wiedziałem, że z przodu jest Wojt i wystrzeliłem do przodu.
A, to KsaZza.
I sam w środek Wojta wpadłem.
Aha.
Trzeba było się postarać bardziej.
A Karolina postanowiła sobie kulką robić lewo, prawo i mnie zepchnęła do wojny.
Nie wiem,
Da mi ktoś trochę H P, bo ja mam tylko pięćdziesiąt.
Więc nie ma broni żadnej,
Pies!
nie zagraliśmy we dwóch.
której się ma.
Kto ma to coś do nieniszczenia się rzeczy? Masz to?
Ja mam czwarty poziom siły.
No ale żeby nie niszczyło się.
A, to ja mam.
No.
Odkleję.
Okej, Boże.
Jest. Pytam się, co wy macie, a nie a wy we mnie wlatujecie. O, to jak tak?
Kurwa, drzwi mi przeszkadzają, wózek mi przeszkadza, wszystko mi przeszkadza.
Kogo my zostawiliśmy
Won.
Assassin...
samych?
Assassin mi pisze, że Karolinka go zabiła.
Niemożliwe, Karolina nie jest mordercą.
Wszystkie są mordercami.
Jasne.
Cała święta trójca.
Został, został tylko Geo. O i Grzesia słyszę.
Dobra.
To one wszystkie są z kamerkami.
Mhm.
O! Puść, puść.
Coś się wydarzyło, Karolina.
Dwóch leży z kibidi. Co się stało? Powiedz, że cię do tego zmusił, zamrugaj dwa razy. E, klaun, klaun!
O!
Zabiła Sixty! Zabiła Sixty! Ja pierdolę.
Won, kurwo jebana.
Wspólnota jajników ją zabiła.
Nie mogę. Nie mogę!
No coś tego nie widzę. Nie mam praktycznie żadnej broni.
E, gdzie sixty?
A gdzie jest sixty?
Karolina, gdzie sixty?
Jest sixty.
<laughs> Zabiła się.
Ja ją zabiłam?
Karolina się nie odzywa.
Nie! Ja jej nie zabiłam, gdzie jest jej głowa? Kurwa, kolejny klaun. Gdzie faktycznie nie żyje. Ale jaja.
Powiedział, że się zabijają, tak?
Nagrałam to. <laughs>
Faktycznie nie żyje, ale jaja.
To kogo znowu zabił?
A ona sekundę wcześniej jak bronią ci wyjebała.
Tam jest kolejny klaun. E, wychodzi na to, że KsaZza zabił się sam? E, czy, co ty robisz? Chodź tu, chodź tu!
I chuj.
Chwila!
To to
Ja
Karma.
będzie naprawiać.
pierdolę.
Właśnie próbowałam zobaczyć, co się dzieje.
Karma.
Czekajcie, ogarnę to.
Karolina.
<laughs> Świetnie, Boże go.
Ja pierdolę.
Kurwa, czwórka leży. To zostałam tylko ja i Geo?
Szkoda, że nie mam tego nagranego.
Naprawdę?
No nie, go już nie zostało.
Ej, halo, słychać mnie?
Tak, słychać.
O, słychać cię teraz.
Boże, przełączył mi się mikrofon na coś innego. Trzy razy mówiłam, bo zabiłam ja
Ja pierdolę.
Czy to jest kurwa jakaś tragedia?
bobra na samym początku przez przypadek.
A, przez przypadek, no, no, no.
I potem, I potem kilka razy mówiłam, że jest tam ten clown, ale w ogóle mnie nie było słychać.
Moja śmierć była ikoniczna. Takiej jeszcze na TikToku nie widziałem.
Masz to nagrane, KsaZza?
Ja miałem popa na Rishiee.
Ja też.
Aha.
No potem no,
Dostałem pistoletem usypiającym idąc po schodach i spadłam do wojdy.
I właśnie...
no potem Snowflake był tak gruby, tak? Że jak jebnął, no to...
Muszę klipa zrobić ze wcześniejszej gry.
A to będziemy mieli teraz jakąkolwiek broń?
Nie. Tylko Rishiee ma.
<laughs> Nice.
Która jeszcze tą bronią zabiła sześćdziesiąt.
Ja ze dwóch muszę.
Więc mamy impostora w teamie.
Mamy dwóch
Czego, czego ona jeszcze szuka?
Gejo?
impostorów w teamie.
Czego ona szuka?
Tylko ja żyję?
Zrozumiało.
Nie pierdolcie, no. A ja nie wiedziałam, że on nie żyje.
Nie, powiem.
Jakbym wiedziała, to już bym dawno wszystko tam wsadzała.
Zostawiliśmy wszystko tobie, bo to mówiłaś, że jesteś majonez bossem.
Już nie będę, nie będę więcej, nie będę farmazonem.
Tak, dokładnie.
Muszę mieć większą siłę. Niech ona to wepchnie tego... Tego... No. Grubasa.
Kurwa.
Kurwa, ona ma chyba tego... O właśnie, drona ma, a nie używa. Jeszcze do siebie przyczepiła.
Nie do mnie!
Ja pier... Ona nie wie, że go trzeba oddalić od siebie?
O. Jest genialna, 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 ona jest genialna.
O, tego wie jak przyczepić.
No dobra. Trzeba w takim razie tak.
Ej właśnie, a ciekawe czy jak maszyna przyjebie tego psa, czy on wytrzyma jak ma tego drona?
Jednak nie, jednak nie, jednak nie. Kurwa, ja nie mam tyle siły, żeby to popchać.
Weź ty tego drona od siebie oddal, kobieto.
Weźcie jej powiedzcie, może lepiej to.
A ona się zorientowała, że broń żyje, czy nie?
A, okej.
Tak.
Okay.
Zaraz jej pies odleci.
Gdzie, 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 panie?
Wszystkie drony do tego przyczepiła.
Nie wiem tylko, czy ja odepnę dwa drony, więc tylko zabiorę.
No to ją sobie
Pas jest pies.
Też. A się nie zgniecie?
Jest
Nie, nie powinno.
Chyba nie.
Teraz ją zgniecie.
Ja pierdolę, pies by jej odleciał. <laughs> Ja pierdolę.
Trochę krzywo, ale
<laughs>
Cinema jak chuj.
musi, musi być.
Dobra robota.
Tak.
<coughs> Ale
Cinema, prawie pies jej
O.
impreza.
odleciał.
<laughs> Jeszcze to z naborem.
Myślałem, że umrze. Umarła.
Najgorsze jest to, że teraz każdy z was, każdy z was ma jeden H P.
No.
No, a ja mam pięćdziesiąt. Nie mam wam co dać. Bober.
Tak.
Bober, kurwa.
Ja nie chciałam, uwierz mi.
Zostawiam.
Mhm.
No, rozumiem, to jest, to jest bardzo kurwa nice, tak szczerze.
O, idziemy, idziemy.
Oj, bardzo podobne.
Krasnal.
Kurde, sześć D.
Ach, ta sześćdziesiąt tylko itemy psuje nam, no.
Wszystkie naprawdę.
Jak ja? Który się to strzeliła pistoletem?
No bo Krasnal przyszedł.
Nie! Pająk!
O!
No weźcie go, weźcie go, weźcie go, weźcie go. O, KsaZza nie żyje. Tu jest jeszcze żaba. What the fuck? I co my zrobimy teraz? I czemu to się psuje w ogóle?
Nie psuje się właśnie.
Bo jest źle ustawiona. Musicie to obrócić. Weź się uśpij.
Patrzcie, tu jest kaczka. Kaczka. To nie było źle ustawione, to się psuło.
Eee, jak ogólnie...
Albo się zbagowało. Kurwa. Albo się zbagowało na tym.
Cześć.
<laughs>
Ale się super dzisiaj bawię. Ja za pierwszym razem zginęłem.
Czemu ty giniesz za pierwszą rundę?
Zginąłem za pierwszym razem wtedy, bo ja się wystrzeliłem do przodu, a nie wiedziałem, że tam jest kurwa przepaść i sam środek poleciałem.
<laughs> O Jezus, cześć.
Ech.
O, cześć!
Świetnie, ci poszło six.
Cześć.
Świetnie.
O Jezu, jaka, pie... jaka piękna runda.
Klasik.
Ech. Ikonik po prostu.
Weź tam nie zgiń.
My co rundę leżymy.
<laughs> Nierozdzielne trio.
Fajnie, fajnie.
Żyjesz?
Ja żyję.
<laughs>
Sixty chyba, to chyba chyba. Wybiegła na potwory.
Gdzie jest clown?
No poszedł sobie.
Okej.
Tu nas też się dobrze dzieje.
Go już pewnie na statku, prawda?
Ta, ja bym to po prostu, wiesz, co wsadzała.
Oczywiście, że była już na statku.
Mm, głowę ekstazy masz?
Nie, on nie żyje?
No, nie żyje.
Co za nie żyjesz?
No.
Ty słyszę klauna.
Damy radę. Albo możesz mi dać pistolet.
Pojebane, nie?
To na pewno damy radę.
No. Dziwne. Z tobą rozmawiam.
W sensie?
Z duchem rozmawiam?
Nie no, jak chcesz, to mi możesz dać
Że...
Nie wiem, jestem martwy.
pistolet. Dobra, wsadzamy.
Jak ze mną rozmawiasz?
A ty masz chyba swój pistolet.
Nie, bo mnie Karolina zabiła.
Właśnie nie wiem.
Do Wojda mnie zrzuciła.
Czyżbyś grała w Fasmofobię pobocznie? Mhm.
Dobra. Biegnij już na statek.
No, dawaj, okej.
Ja tu zostanę.
Czekaj, bo jej mewka mi przeszkadza. Nie słyszę.
Jeszcze mnie nie słucha.
Kurwa, jest.
Mhm.
Ujen. Też później użyję tej karty.
<laughs> Widzieliście, jak Rishiee... O nie!
Co się stało?
Grzesiu ją gonił.
Grzesiu ją złapał i później odpuścił.
Uwaga, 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 uwaga.
No, oberwałam drzwiami. <laughs>
Jest tu laser.
Jo pierdolę.
Co to za impreza? Grzesiu! Grzesiu!
No widzę tej kaki.
Puścił chyba, puścił. Tak, puścił.
Spierdalajmy stąd, kurwa.
Geo, co ty tu zrobiłeś?
To.
Pierdalaj, ty też.
Mury obronne.
Kurwa, kto mnie wysadził?
Jedziemy?
Dawaj.
Kogo tu nie ma? Nie ma już te.
Bobra nie ma.
No.
Wojta.
Gdzie bubr?
Bubr zamykał.
Bober.
I bez kitu, gdzie był prąd? Zginął?
On jeszcze żyje. No, żyje. Napisał mi, że żyje.
Może utknął tam na górze.
Bronimy się tu.
Bubr, odezwij się, czy żyjesz.
Bunkrować się. To jest wojna, żołnierze.
<laughs> O Jezu.
Pierdalamy.
Uwaga, nie musimy, musimy kupić. Świetnie, musimy kupić więcej wózków, żeby większe mury były.
Cześć.
Tak, a kupuję wózki, to twierdzi, że mnie odkleja.
<laughs> Hej.